Słuchajcie, jesteśmy na zakończeniu obozu treningowego w Finale Ligure organizowanego przez Diabła i Totalbikes. Na wstępie muszę powiedzieć, że kocham Włochy. Z tego tytułu, że jeszcze wczoraj rano yy, no, przeżywałem gehennę z uwagi na to, że przez moje rozkojarzenie zostawiłem torebkę yy, z tą kamerą, z tym urządzeniem, na którym teraz nagrywam, pod garażem. No, oczywiście zapomniałem o tym urządzeniu. Jak przyjechałem, już go nie było. No i tutaj można powiedzieć, edit z tego wyjazdu był pod mocnym znakiem zapytania. Natomiast okazało się, że mam szczęście tak jak Bartek Kiszala w Nowej Zelandii, no bo znalazła to pewna starsza pani i oddała w ręce, można powiedzieć, osoby, która tutaj wynajmuje dla nas apartamenty. Więc możemy skończyć ten edit i, i to nagranie. No niestety nie mamy dwóch dni z tego nagrania, ale myślę, że to, co jest, to zupełnie wystarczy. Eee, słuchajcie, teraz chłopaki powiedzą parę słów od siebie o tym wyjeździe. No i myślę, że tym zakończymy nasz edit. Michał?
Ja jeszcze nie kończę, mam jeszcze dwa dni. Myślę, że obym je przeżył w ogóle.
Tak. Mamy jeszcze dwa dni, co prawda, ale to będzie osobny odcinek.
Dwa dni zawodów.
Maślak?
Dla mnie to jest ostatni dzień, zaraz wyjeżdżam, nie jestem kierowcą, dlatego wino bianco leje się wiadrami. E, polecam każdemu wyjazd do Włoch. E, pizza, wino, ricotta, pod względem kulinarnym sztosik, pod względem rowerowym nie da się tego opisać do niczego, co jest w Polsce w zimę.
Ja mogę polecić Włochy pod kątem szosy z racji kontuzji. Jestem zmuszony jeździć na szosie i jest mega sztos.
Ja tylko powiem tyle. Kochać, miłować, przytulać, jeździć.
E, chciałem bardzo pozdrowić moich rodziców w Krakowie.
Ja chciałem powiedzieć, że to była najlepsza chyba ekipa, odkąd jeżdżę do finale.
No, solidnie było.
Solidnie.
Przeżyłem tydzień z Białoniem i było szybko.
Nie, ogólnie finalsko ligursko robi robotę. Polecam każdemu i będziemy tu wracać. Mam nadzieję, że w takiej ekipie.
Ależ to dobre. Idziemy teraz za diabłem. Wodzirejem tutaj naszego całego wyjazdu i ikoną polskiego D H. Zobaczymy, czy się za nim utrzymamy, to pierwsza sprawa.
Drugi dzień naszego zgrupowania, dla innych pierwszy.
Pierwszy dzień. Dla innych pierwszy.
Jest Maślak, jego pamiętacie z Chorwacji. Jest tu ekipa wczorajsza elektryczna.
Ten, którego nie było na filmie.
Gotowy?
Słuchajcie, jesteśmy na podjeździe, no i mamy mały problem.
Z jednej strony fajnie,
Roman chciał pokazać nam swoją rzeźbę.
ale, ale nie polecam ze względu na dramatycznie przybliżymy tutaj.
Pracował całą zimę. Dobrze, że mamy łatki.
To jest jedna.
Łatki do opon. Okazuje się to najlepsze narzędzie w tych warunkach.
Pino Morto. Jedziemy do Orivago. Troszeczkę kamieni. Z tego słynie finale. Yeah!
Jesteśmy na Madonna della Guardia i tutaj mamy słynny rock gardenik. Nakręcimy różne linie chłopaków, jak to lecą. Zobaczcie sobie tam, jak to wygląda. Cudownie. Tutaj wygląda to od tej strony. Dobra, jedzie koza pierwszy. O, za nim Romek. Popatrzmy, jak oni to robią. Teraz leci Pixie. No. Teraz jedziemy my. Ale zakładamy, że wybieramy wersję prawą, bo wydaje nam się, że jest szybsza.
No mi się wydaje, że prawa jest szybsza niż ta lewa.
Kurde, ale ona jest za... Ale tam kręcić długo.
Przed nami jedzie Maślana. Maślana, powiedz mi, ile sezonów twój kask już ma?
Mój kask ma co najmniej dziesięć sezonów.
Widzę, że tak, taki old school trochę.
Tak, troszeczkę powiem minionej epoki
No.
zamiłowania do zjazdu.
Na New World Disorder dwa to był topowy kask, rozumiem.
Ten kask, ten kask.
No to jesteśmy przed linią Cavatappi, oznaczoną jako czerwona na Trailforksie. Rozumiem, że mam jechać pierwszy. O tym właśnie mówię. Leci Kobzan. A za karbon zabrzęczał. Ogarnia to geniusz. Michał, powiedz, co ci się stało?
Kupiłem sobie koła karbonowe, miały nie pęknąć.
Ale tam reakcja jakaś jest, pieni się coś tam.
A, bo tam nalałem...
To tak, na, to tak ma być?
To, to została ta śmietana z tej... Z carbonary od, od maślaka. No i tutaj wlał mi zamiast do carbonary.
Ja, ja wypraszam, to była carbonara bez śmietany. To była carbonara na samych jajeczkach.
A to może to są jajeczka?
Jajeczka, parmezan, prosciutto, e, makaron, pieprz, sól,
Wiesz co, to teraz jak będziesz...
Bartek tak jak w Szklarskiej.
dziękuję, do widzenia.
Jechałem, no i nie wiem, co się stało. <laughs>
<laughs>
Szyny były złe.
Obróciło mnie, postawiło mnie i wpadłem w drzewo.
Teraz by ci się przydało ten, ten,
I szyny były złe. Podwozie też było złe.
Kompresor.
ten kombinezon malarski, jak będziesz jechał, bo <laughs> na pewno idziesz ostatni. <laughs>
No cześć.
Cześć.
Jesteśmy na bazie NATO.
Pierwsza baza NATO dzisiejszego pięknego dnia.
No to jedziemy.
Przerwa między treningami, trzeba coś zjeść.
Zębami?
Jeden na słono, drugi na słodko.
Przyjąć oczywiście odpowiednią suplementację. O Jezu! Ależ kocham tą robotę.
Objawił ci się?
Kolejny dzień w biurze, tak?
O, znowu baza na to, tym razem trail.
D H sto piętnaście.
<laughs> Tym razem trasa D H sto pięćdziesiąt. Jesteśmy na Rocca Bianchi, La Rocca Bianchi. Jest to jeden z najsłynniejszych pojazdów enduro World Series.
Biała skała.
Na razie robimy catwalka.
Ciężko się Ciężko się schodzi.
Nie ukrywamy, że nasz zbieracz jest lekko przyciśnięty. Mamy tutaj czerwony blok. I tu mamy właśnie szeroko, jest szeroko, na pewno jest szeroko.
Na, na pewno można, można się wykazać, to jest pewne.
Jest parę linii. Na pewno się można wykazać, jest szeroko.
Ale nie no, jest parę linii, to...
Linie jest do wyboru, do koloru.
Myślę, że już tu możemy ustalić to, którą jedzie.
No.
No ale jest gdzie się zaprzeć. Naturalne bandy skalne.
Są, na pewno to.
To jest naturalna banda skalna.
Ja już widzę linię swojego zbiegu. Jest tu naprawdę... Może być szybka.
Jak widzicie, niestety na Rocca Bianca pogoda nam nie dopisała.
No to zaczynamy zsuwanie. <laughs> W bardzo fajnym, miłym terenie. Sam nie do końca to pamiętam. Jesteśmy we Włoszech,
O.
w finale Ligurie. Na zlecenie włodarza kanału Full Stove kręcimy nasz odcinek. Na gorąco musimy powiedzieć, że chłopaki właśnie skończyli w Tasmanii E W S A osiemdziesiąt. No i trzeba pogratulować, bo Michał Kolbek wygrał.
Co?
No, a Bartek był czwarty, także chłopaki tam pokazali też łydkę polską.
Pierdzielisz. Ja pierdzielę.
No, Diabełek, powiedz, że coś tutaj o tym miejscu.
No co tu powiedzieć, no finale to jest chyba najlepsza miejscówka enduro. Dużo tras, y, można też wyjechać sobie busem, czy nie trzeba wszystkiego dymać z korby. E, aczkolwiek y, te trasy jakby też y, są też trasy, które no nie, niestety trzeba pojechać rowerem, nie? No ale na tym chyba to enduro polega. Wiadomo, ostatnimi czasy to raczej enduro się upodabnia do, do zjazdu bardziej. Mało już ludzi chce jeździć w ogóle po górach. Ale o, tam na przykład to są takie trasy, gdzie busem się nigdy nie dostaniesz, a trasy są, nie? Także no jest spoko, miejsce jest fajne, można jeździć cały sezon w zasadzie. Najlepsze warunki są wiosną, no i jesienią, kiedy u nas się nie da za bardzo jeździć, a tutaj słoneczko i na krótki rękaw można się szykować.